Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Jeśli istnieje najsłabsza cząstka Platformy Niesiołowskiej, <laughs> przepraszam, Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o P R, to jest to właśnie Stefek.
Człowiek, który pewnego dnia przeszedł nieprawdopodobną metamorfozę na niekorzyść opcji, za którą nie przepadamy w tej audycji.
To był dzień, kiedy się narodził.
Jak oni ściszają w rolach głównych Stefan Niesiołowski.
Stefan Niesiołowski, Parlament.
Proszę Państwa, sześćdziesiąt sekund mija w momencie, kiedy się włącza pikanie. Ja się zgadzam, na pięć sekund mogę przedłużyć. Proszę nie nadużywać regulaminu.
Pan przecież wiedział, jakie były, jaka była treść rozmów.
Dziękuję panu posłowi. Dziękuję panu posłowi.
I co najgorsze, że znajdowano ciała.
Dziękuję panu posłowi. Minęła minuta, dziękuję panu. Proszę zejść z trybuny.
Że M A G jest instytucją niezależną od rządu rosyjskiego.
Dziękuję bardzo.
Mimo że na czele rosyjskiej stanął premier
Dziękuję bardzo.
Jak były wszystkie procedury zachowywane.
Skończył pan. Dziękuję panu. Dziękuję panu.
Jedno, jedno zdanie.
Na które to lądowanie prawdopodobnie naciskał pan.
Dziękuję panu posłowi.
Efektem tych pańskich zaniechań.
Proszę zejść z trybuny. Proszę zejść z trybuny. Dziękuję pani. Czas minął. Czas minął. Ponieważ wyczerpała pani czas, to pani problem. Dziękuję pani.
Bolesna e, prawda. Taka
Proszę zejść z trybuny, panie pośle. Nikt pana nie słucha.
Panie marszałku, są tacy, którzy słuchają.
To może na korytarz pan wyjdzie i pana posłuchają. Proszę zejść z trybuny.
Ja wiem, kto powinien być jurorem Mam Talent. Nie Kozyra. Stefan. Poczekaj, on robi tak. <laughs> Dziękuję. Już nikt pana nie słucha. Dziękuję, proszę zejść z radia.
Ja chciałem powiedzieć, że, że, że to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą audycję.
Proszę zejść z radia.
Ści- Się sami, zapraszam państwa na jutrzejsze spotkanie.
Nikt pana nie słucha. Jutro możecie nie słuchać, ja będę w poniedziałek. Nikt cię nie słucha. proszę Proszę zejść, no proszę, no uwaga, będę mówił, no.
Przepraszam cię bardzo, ty masz może, no powiedz coś,
I ciała leżały po roz...
Przepraszam bardzo, nikt pana nie słucha. Niech se pan wyjdzie na korytarz, panie wojewódzki. Przepraszam, czas się skończył.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w eska Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.